Dzień dobry, dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie. Chcę dzisiaj z Tobą porozmawiać o niecierpliwości. To jest taki, właściwie nie mam na to lepszego słowa, to jest taki wewnętrzny przymus, wewnętrzna presja, którą bardzo często wielu z nas czuje i myślę, że z dużym prawdopodobieństwem wiesz, o czym mówię. To jest to takie zniecierpliwienie, mam mnóstwo pomysłów, mam ambitne plany, robię, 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 kiedy wreszcie zobaczę rezultaty, kiedy wreszcie rzeczy zaczną się dziać szybciej, chciałabym już. I to naprawdę jest niesamowite, bo kiedy mówię o tym do Ciebie, potrafię sobie przypomnieć tę sytuację z mojego życia, z mojej historii, kiedy ja tak miałam, ale to też niesamowicie często widzę coś takiego u moich klientów. Kiedy myślałam o tym temacie, to naprawdę pamiętam konkretne rozmowy z moimi klientami, którzy właśnie czasem to jest takie poczucie, że aż tupiesz nogami, kiedy wreszcie zobaczę efekty tej mojej ciężkiej pracy. No bo to tak jest, kiedy prowadzisz firmę, że wiesz, kiedy prowadzisz firmę, to nie wszystko dzieje się natychmiast. Nad wieloma rzeczami pracujesz, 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 efekty zobaczysz za jakiś czas i bardzo często tak się zdarza, że właśnie nie możemy się już doczekać. Albo zdarza się tak, że jeszcze nie zrobiłam jednego, a już mam nowy pomysł i chcę realizować nowy pomysł. I te pomysły po prostu... Jesteśmy przedsiębiorcy często bardzo kreatywnymi ludźmi, więc te pomysły nam wpadają nowe, więc dlaczego jeszcze ten poprzedni nie jest zrealizowany i tak dalej. I wiesz, ja wiem, jak bardzo to utrudnia, bo to, wiesz, przeradza się w taką gonitwę w myśli, przeradza się w takie wewnętrzne napięcie, to z tego też bierze się taka frustracja, że dlaczego jeszcze nie widzę efektów, ale to może mieć też dużo gorsze konsekwencje. Bo po pierwsze, to tak naprawdę cię spowalnia i jeżeli chcesz mieć rezultaty szybko, to to cię tak naprawdę spowalnia, ale to też może powodować takie ogromne rozproszenie, brak koncentracji na tu i teraz, brak koncentracji na tym, co robisz. Ja pamiętam jednego z moich klientów, dawno temu skończyliśmy współpracować, znaczy dawno temu, kilka lat temu skończyliśmy współpracować, ale zawsze go sobie przypominam, kiedy właśnie myślę o tym, nazwijmy to syndromie pośpiechu i takiej niecierpliwości, bo to była osoba, która po prostu, nie wiem czy w każdym zdaniu, ale w co drugim na pewno używała słowa szybko. Szybko, szybko, dobrze, ale szybko, ale kiedy, ale musimy mieć szybko efekty, ale szybko musimy to wdrożyć, ale szybko to się musi zadziać, ale szybko to, ale szybko to, ale szybko to. Mało tego, ten akurat przedsiębiorca miał tak, że co chwilę wpadał na nowe pomysły, nie miał konsekwencji, nie miał koncentracji, żeby zająć się każdym kolejnym pomysłem, bo za chwilę już miał następny. I bardzo często też zdarzało się tak, że ten kolejny pomysł trochę był w poprzek tego poprzedniego.
Więc coś zaczynaliśmy wdrażać, to się jeszcze nie zaczęło dziać, nie zaczęliśmy zobaczyć, czy daje efekty jakie, ani przeanalizować, co jest dobrze, co źle, co ewentualnie skorygować, ale już wchodził nowy pomysł. Nie, nie, jednak robimy to tak. Nie, nie, jednak przekierowujemy te zasoby, albo ten zespół, albo te środki przekierowujemy tam. I to nie tylko powodowało takie wyczerpanie, wiesz, myślę, że nie wiem, czy każdego członka zespołu, ale pewnie większości, no bo to było takie, tak wyobraź sobie statek, w którym ktoś ciągle macha sterem. Jedziemy w tą stronę, a jednak nie, a w tą, a w tą, a w tą. To wszystko wynikało z tej niecierpliwości, nie ze złej woli, z niecierpliwości. I teraz mówiąc o tym kliencie, ja z przykrością patrzę, że po kilku latach ta firma właśnie zakończyła swój żywot i może nie właśnie, bo jakiś czas temu, ale zakończyła swój żywot po kilku latach szarpania się. Bo było coraz gorzej, coraz gorzej, coraz gorzej, bo w tym takim zróbmy to, zróbmy to, zróbmy to, gubimy sedno. Gubimy to, co jest najważniejsze. Nie mamy czasu, goniąc za kolejnymi pomysłami i popychając, żeby szybciej, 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 nie mamy czasu zająć się tym, co jest naprawdę ważne. Nie mamy czasu dopilnować tej solidności podstaw, tej solidności fundamentów, dopilnować, żeby była sprawna biznesowa maszyna, która działa. Zanim zaczniemy ją usprawniać, zanim zaczniemy poprawiać jej działanie, najpierw upewnijmy się, że to działa. A później możemy cyzelować i sprawiać, żeby działało lepiej. Wiesz, to jest łatwo to porównać do takiej sytuacji, kiedy jedziesz gdzieś samochodem i oczywiście możesz dociskać gaz do dechy, możesz całą drogę jechać na gazie wciśniętym do dechy, tylko jak daleko zajedziesz? I czy naprawdę dojedziesz tam, gdzie chcesz dojechać, czy dojedziesz na cmentarz? Spróbuj sobie uczciwie odpowiedzieć, a nie, bo to coś innego. Nie, to nie jest coś innego, to jest dokładnie to samo. Dokładnie taka sama sytuacja jest z każdą rzeczą w życiu, kiedy chcę się czegoś nauczyć i chcę szybko, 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 to szybko, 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 to ja się mogę nauczyć po łebkach. I raczej to nie jest wiedza, która mi w czymkolwiek długofalowo pomoże, która mnie dokądkolwiek długofalowo zaprowadzi. Kiedy chcę szybko, szybko budować firmę, to ja ją szybko, szybko zbuduję, tylko że ona nie przetrwa, wiesz, pewnie żadnego kryzysu. Szybko, szybko chcę mieć zyski, szybko, szybko ja mogę mieć zysk, ale jednorazowo. Nie zbuduję nic trwałego. Pomyśl sobie o tym samochodzie na autostradzie czy gdziekolwiek indziej, gdzie próbujesz dojechać szybko i wciskasz gaz do dechy, nie patrząc. Nie patrząc, co się dzieje za tobą, przed tobą, obok ciebie, gaz do dechy, gaz do dechy, gaz do dechy. Ojejku, czemu się tak ślimaczymy? Gaz do dechy. Nie dojedziesz. Nikomu tego nie życzę. Nie dojedziesz. Podam ci drugi przykład, którego wydaje mi się, że też właśnie w jakiejś rozmowie z jedną z moich klientek użyłam jeszcze jedno porównanie. Popatrz na to, że kiedy wychowujesz dzieci, I masz dziecko takie malutkie, wiesz, pierwszy uśmiech, pierwszy ząbek, pierwsze powiedziane słowo, pierwszy kroczek. Cieszysz się z każdego tego momentu. Czy wtedy też masz takie poczucie, że ale szybko, szybko, kiedy już będzie chodził do szkoły, ale szybko, szybko, kiedy już będzie, nie wiem, skończy studia. Szybko, szybko, ale kiedy zdobędzie Nagrodę Nobla w dziedzinie literatury? Nie, cieszysz się z pierwszego słowa, które dziecko wypowiedziało. Mało tego, masz poczucie, że to jest tak cenny czas, że nigdy więcej się nie powtórzy, tak? Chcesz ten czas celebrować, kiedy to dziecko jest w wieku, nie wiem, nie ma jeszcze roczku. Chcesz ten czas celebrować, bo wiesz, że to się nie powtórzy. Później masz dwulatka, potem masz trzylatka, czterolatka, wiesz, że ten czas się nie powtórzy. I tak, cudownie będzie, kiedy ten twój czterolatek już będzie, wiesz, taki duży, że już zdaje maturę. Cudownie będzie. Tylko że nie próbujesz tego czasu przyspieszać. Nie próbujesz swoich własnych dzieci przyspieszyć, żeby szybciej rosły i szybciej dojrzewały. Znaczy, co do dojrzewania bywa różnie, ale wiesz, nie próbujemy tego czasu przyspieszyć. Rozumiemy, że jest to naturalny proces. I dokładnie tak samo jest z twoim biznesem i ze wszystkim, co ty robisz. I teraz, okej, to sobie możemy porozmawiać. Każdy to wie i na logikę się ze mną zgodzisz. Ale jak sobie poradzić z tą wewnętrzną presją? Jak sobie poradzić z tym takim wewnętrznym ciśnieniem do przodu, do przodu, do przodu? Wiem, bo ja też miałam z tym duży problem. Żeby sobie z tym poradzić, co możesz zrobić? Żeby sobie z tym poradzić, spróbujmy sobie rozłożyć na czynniki pierwsze. Skąd się bierze ta twoja niecierpliwość? Czym ona tak naprawdę jest? Czym ona jest? Na czym to polega? Kiedy się nad tym głębiej zastanowisz, czy to nie jest przypadkiem tak, że ja coś robię, ale nie do końca wierzę, że ten rezultat, który założyłam, że moje działanie przyniesie, że on naprawdę się wydarzy. Ja coś robię, ale chciałabym już dzisiaj widzieć, wiedzieć, być pewna, mieć dowód, że to działa. Sadzę to ziarenko w glebie i chciałabym już dzisiaj wiedzieć, że na pewno to ziarenko wykiełkowało i urosło z niego drzewo i z tego drzewa, na tym drzewie urosły owoce i mogę się cieszyć tymi owocami. To co to oznacza? To znaczy, że ja nie do końca wierzę w siebie, nie do końca wierzę w rezultat tego, co robię, nie do końca wierzę, że to jest możliwe, żeby te rezultaty przyszły. Poganiam, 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 bo chciałabym już dzisiaj widzieć, mieć dowód. Wiedzieć, że bo przecież w sumie, gdyby było tak jak z tym dzieckiem, że ja wiem, że to dziecko urośnie nieuchronnie.
Wiem, że będę widzieć, wiesz, dziesięciolatka, później czternastolatka, a potem dwudziestolatka. Wiem, że później moje dziecko będzie dojrzałe i założy swoją rodzinę. Ja to wszystko wiem, nie mam co do tego wątpliwości, nie mam ani na jotę nie wątpię, to się po prostu wydarzy, bo tak działa natura, tak? Wszyscy rośniemy i wszyscy się starzejemy. Tak po prostu to działa, nie mam żadnych wątpliwości. Ale kiedy robię coś w mojej firmie, kiedy robię coś w moim biznesie, jest niepewność. Ojejku, ale czy się uda? Ale czy to na pewno zadziała? A czy to, co próbuję, to już chcę zobaczyć, już chcę wiedzieć. Zobacz, czy twoja niecierpliwość nie bierze się właśnie z tego. Czy twoja niecierpliwość w dużym stopniu, jakby duży element w tej twojej niecierpliwości to jest właśnie to, że ja nie do końca ufam, nie do końca wierzę w pozytywny rezultat i dlatego chciałabym go już zobaczyć. Nie potrafię zaufać, że będzie to, co chciałabym, żeby było, więc pcham, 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 byle szybciej, byle szybciej, byle szybciej się wydarzyło, żebym zobaczyła już wreszcie, że działa. I wtedy odetchnę i wtedy będę spokojna. Ale zobacz, że to jest tylko jeden element. Może już zauważyłaś, zauważyłeś. To jest tylko jeden składnik, jeden element. Jest jeszcze drugi kluczowy składnik. Ten kontrast. To, że jestem niezadowolona z tego, co mam dzisiaj. Chcę już wreszcie, żeby te moje działania przyniosły większe pieniądze, bo jestem niezadowolona z mojej sytuacji finansowej dzisiaj. Chcę mieć, dzisiaj mam mało pieniędzy, dzisiaj się czuję biedna jak mysz kościelna, dzisiaj szarpię się o każdą płatność, każdy wydatek, każdy rachunek. Kiedy wreszcie będę mieć więcej pieniędzy? Ten kontrast między tym czymś, do czego dążę, a tym, jak oceniam miejsce, w którym jestem dzisiaj, powoduje jeszcze większą moją niecierpliwość. Mam tak serdecznie dosyć tej sytuacji, w której jestem dzisiaj. I na dodatek nie do końca wierzę, że wreszcie, wreszcie, jak to możliwe, że jestem dzisiaj tutaj, jak to możliwe, że wreszcie się z tego uwolnię, wreszcie się z tego wyzwolę. To podkręca moją niecierpliwość, to podkręca moją, jak to powiedzieć, tą moją taką wewnętrzną presję, żeby szybko, żeby szybko, żeby więcej, żeby i jeszcze to, i jeszcze to, i jeszcze to. I zobacz, jaka to jest zabójcza para. Tak bym to nazwała, że to jest zabójcza para takich wewnętrznych motywacji. Z jednej strony nie cenię tego, co mam dzisiaj. Nie potrafię w tym zobaczyć nic dobrego. Widzę tylko rzeczy, które mi się nie podobają, są złe. Nie podoba mi się dzisiejsza sytuacja, moja dzisiejsza sytuacja. Nie podoba mi się, jak żyję. Nie podoba mi się, jak wygląda mój biznes. To, wiesz, taka wewnętrzna krytyka, poziom maks.
I z drugiej strony nie do końca wierzę, że to, co chcę zrobić i to, do czego dążę, że to jest realne. Nie do końca wierzę, że to jest możliwe. Nie do końca wierzę, że mogę mieć to, o co walczę. Zobacz, jak to podcina skrzydła. Zobacz, jaki to jest w ogóle kiepski prognostyk jakiegokolwiek rozwoju, jeżeli ja nie potrafię docenić to, co mam. I nie do końca wierzę, że wiesz, ja nie mówię o tym, że ty mówisz, że wierzysz. Ja mówię o tej takim głębokim, wewnętrznym przekonaniu, tak się wydarzy. Nie wiem jeszcze jak, nie wiem, czy to, co dzisiaj robię, to pomoże. Nie wiem, czy ta metoda zadziała, czy inna będzie potrzebna, ale wiem, że to się wydarzy. Wiem, bo ufam sobie, wiem, bo wierzę w siebie. Wiem, że jak nie zadziała to, to zrobię coś innego, ale na pewno osiągnę ten rezultat, który sobie założyłam. Gdybyś miał takie przekonanie, to byłoby dużo prościej. Gdybym jeszcze potrafiła docenić to, co mam dzisiaj, to wiedziałabym, że kiedy będę, nie tylko docenię każdy punkt po drodze, ale po prostu docenię, kiedy już osiągnę ten mój cel. Jeżeli moim celem jest wyjść z długów i uparłam się, że będę nieszczęśliwa, dopóki tego nie zrobię, nie potrafię zobaczyć może nie pozytywnej strony długów, ale zobaczyć w ogóle, jaka lekcja dla mnie płynie z tej sytuacji, zobaczyć inne pozytywne aspekty mojego życia dzisiaj, to nie potrafię też docenić każdego kroku na tej ścieżce i prawdopodobnie, kiedy nawet wyjdę z tych długów, to dalej będę z siebie niezadowolona, bo dalej będę goniła za jakimś kolejnym celem, który sobie postawię, bo dalej nie będę potrafiła docenić miejsca, w którym jestem dzisiaj. Zobacz, dwa składniki. Nie potrafię docenić miejsca, w którym jestem dzisiaj i nie potrafię uwierzyć, że to, czego pragnę, to do czego dążę, że to jest w ogóle realne. Nie potrafię uwierzyć, że to się wydarzy, bo przecież gdybym wierzyła, to byłabym tak jak ten rolnik, jak ten sadownik, czy no tak, sadownicy może z ziarenka nie rozsadzają swoich sadów, biorą sadzonki, ale te sadzonki też się biorą z ziarenka. I wiesz, chodzi mi o to, że jak ten rolnik, który wsadza ziarenko w tą ziemię i on nie biega naokoło i nie krzyczy szybko, szybko, szybciej rośnij. Wie, że to i tak nastąpi, i tak to ziarno wykiełkuje. Okej, do mnie należy podlewanie, do mnie należy nawożenie, do mnie należy przyglądanie się, wiesz, co mogę zrobić, kiedy to drzewo rośnie, czy potrzebuję je przyciąć, czy potrzebuję, wiesz, je osłonić. Ja wykonuję moją pracę, ale nie poganiam, żeby było szybciej. Nie zrywam zielonych jabłek, bo szybko, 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 szybko. Wiem, że to jabłko, żeby było smaczne, potrzebuje <laughs> trochę powisieć na tej gałęzi. Nie próbuję kwaśnego jeść.
Ale ja jestem pewna, że to jabłko, kiedy powiesi trochę na tej gałęzi i będzie korzystało z soków tego drzewa i będzie korzystało ze słońca i z powietrza i z wiatru i ze wszystkiego, i z ciepła, to jabłko dojrzeje i ono będzie za chwilę smaczne. Ja to po prostu wiem, ja się nad tym nie zastanawiam. To jest dla mnie oczywista oczywistość, więc nie poganiam. A dlaczego poganiasz w swoim biznesie? Bo nie wierzysz. Bo nie wierzysz, że to, wiesz, metaforyczne jabłko dojrzeje. Na tym polega trudność. I teraz zobacz, jak ci to poprzestawiałam. Jeżeli spojrzysz na to wszystko z tej strony, a masz tą trudność z tą taką niecierpliwością, która powoduje w tobie napięcie, która powoduje w tobie gonitwę, która powoduje, że nie potrafisz się zrelaksować, nie potrafisz się jakby z takim spokojem, z takim zaufaniem działać, to zobacz, podpowiadam ci, może zacznij pracować nad tym, żeby nauczyć się cenić miejsce, w którym jesteś dzisiaj. Cenić ten etap twojego życia, w którym jesteś dzisiaj, bo on się już nie powtórzy. To jest niepowtarzalny. Dzisiejszy dzień jest niepowtarzalny. Nie będzie drugiego takiego. Czy potrafisz go docenić? Czy potrafisz zobaczyć w nim i docenić te mikromomenty, które są pozytywne? Nawet jeżeli wszystko inne się wali, ale zobaczyć mikromomenty, które są pozytywne. Czy potrafisz? Nad tym możesz pracować. Nad docenieniem tego, co już masz. Najczęściej, kiedy myślę o moich klientach, którzy mają tą trudność z takimi jeszcze, jeszcze, kiedy, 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 kiedy wreszcie będę widzieć efekty, kiedy wreszcie to zacznie działać, kiedy wreszcie, to są klienci, którzy nie widzą tego, co już osiągnęli do tej pory. Naprawdę. Jeżeli jesteś moim klientem i tego słuchasz i wiesz, że masz ten problem, albo jeśli nie jesteś moim klientem, ale wiesz, że masz ten problem i słuchasz tego, co mówię, przyjrzyj się sobie. Prawdopodobnie z ogromną dozą prawdopodobieństwa nie doceniasz siebie i nie doceniasz tego, co już osiągnęłaś, osiągnąłeś. Nie doceniasz miejsca, w którym jesteś. Nad tym popracuj. A drugi element, to może ci się wydać trudne, ale i tak to jest łatwiejsze. Drugi element to jest popracuj nad tym, czy ja naprawdę wierzę, że mi się uda, czy ja naprawdę wierzę, że ten cel jest dla mnie osiągalny, czy ja naprawdę wierzę, że moja sytuacja może się zmienić. Popracuj nad swoją wiarą, popracuj nad swoim zaufaniem do świata, do siebie, do innych ludzi, przede wszystkim do siebie, ale też do świata, do tego, że to w życiu jest możliwe. Tak, to jest możliwe dla mnie. Tak, mam w sobie determinację, mam w sobie wytrwałość, wiem, że potrafię to zrobić, angażuję się, zrobię to. Nie dzisiaj to jutro, nie jutro to pojutrze, ale to zrobię. Wiem, że nie odpuszczę. Wiem, bo znam siebie. To jest zaufanie do siebie. Więc skoro tak, skoro wiem, że nie odpuszczę, to znaczy, że to się i tak zadzieje. Prędzej czy później, tą metodą albo inną.
I to, co robię dzisiaj, jest tylko krokiem na ścieżce do i to się na pewno wydarzy. W takim razie okej, co za problem? To poszukajmy piękna w tym dzisiejszym dniu, w tym, co się dzieje dzisiaj. Rozumiesz te dwa elementy? Bo kiedy my definiujemy to w ten sposób, że moim problemem jest niecierpliwość i próbujemy rozwiązać mój problem z niecierpliwością, nie potrafimy sobie z tym poradzić, bo nie niecierpliwość jest problemem. Problemem jest to, że nie doceniasz miejsca, w którym jesteś i problemem jest to, że nie wierzysz, że w końcu dotrzesz do tego miejsca, do którego dotrzesz. I tak, być może to, co powiedziałam teraz, nie jest proste. Znaczy, to jest proste, ale nie jest łatwe do zrobienia. I być może jest tak, że wiesz, to rodzi w tobie mnóstwo nowych pytań, okej, ale przynajmniej to jest kierunek, który spowoduje, że naprawdę zaczniesz się czuć lepiej. To jest działanie, które naprawdę da rezultaty. Walka z niecierpliwością nie da ci żadnych rezultatów. Ale zdefiniowanie, co powoduje tą niecierpliwość i zajęcie się tymi przyczynami naprawdę ma szansę dać ci rezultaty. To jest kolejny przykład, gdzie szybko, szybko, co zrobić, żebym przestała, czy przestał być taki niecierpliwy, nie zadziała. Ale kiedy skoncentrujesz się na tym, aha, ale pomyślmy, czym tak naprawdę jest niecierpliwość? Pokontemplujmy, jak to jest u mnie, czy faktycznie się doceniam. Może ci się wydawać, że to jest wolniejsze działanie, ale to działanie daje ci rezultat. W przeciwieństwie do walki z niecierpliwością i krytykowania samego siebie za to, że jestem taka niecierpliwa, że tyle mam pomysłów i tak dalej. Poszukaj z tej strony i mam nadzieję, że to będzie dla ciebie pomocne i przede wszystkim takie działanie będzie efektywne, bo skupisz się na rzeczywistych przyczynach tego, że tak masz, że gna cię gdzieś ten taki wewnętrzny niepokój, bo w tym jest też trochę niepokoju, w tej niecierpliwości właśnie, że się nie uda, a jak to będzie, a kiedy to będzie. Będzie dobrze, pod warunkiem, że nauczysz się doceniać to, co masz. Bo jeżeli nie nauczysz się doceniać to, co masz dzisiaj, to nie będziesz umiał czy umiała docenić też tego, co będzie kiedyś. Jak piękne by to nie było. Więc dziękuję Ci za Twój czas. Zostawiam Cię z tymi przemyśleniami. Jeżeli masz pytania, to oczywiście śmiało zadawaj mi w komentarzach. Ja bardzo lubię Wasze pytania, dlatego że podpowiadam Ci tutaj różne takie refleksje, które wymagają tego, żeby usiąść, żeby się nad nimi pochylić. Czasem mówię w ogromnym skrócie, więc jak najbardziej zdaję sobie sprawę z tego, że możesz mieć pytania, więc śmiało zadawaj pytania, daj znać, jak to z Tobą rezonuje, czy gdzieś Ci rozjaśnia coś w Twojej sytuacji. Daj znać, życzę Ci wszystkiego dobrego, dziękuję za Twoją obecność dzisiaj i do zobaczenia.